Mamo, to dron, to cholerny dron, to byłby rok jedności narodów Rosji. Jednak 25 grudnia chaos natychmiast rozprzestrzenił się po Rosji i zburzył tę władzę. Gniew ukraińskich pocisków szturmowych i dronów grzmiał na niebie nad Rostowem, Wołgogradem i Krasnodarem. Podczas gdy Putin mówił o roku jedności, niebo nad południową Rosją rozświetliły nie fajerwerki, lecz piekielny ogień wzniecony przez 450-kilogramowe głowice rakietowe i setki dronów. Rafinerie płonęły, magazyny portowe stanęły w płomieniach, lotniska zamknięto. Tysiące rosyjskich obywateli podróżujących na święta Bożego Narodzenia utknęło w zakamarkach terminali, stykając się z zimnym obliczem wojny. To nie był zwykły pożar przemysłowy. Celem były największe rurociągi naftowe w południowej Rosji, jednostki pancerne broniące Moskwy, generatory do systemów obrony powietrznej oraz znaczna część paliwa do samolotów myśliwskich pochodziła z rafinerii w Rostowie i Wołgogradzie. Ukraińskie równanie było proste. Jeśli rafineria spłonie, paliwo się skończy. A wszystko to miało być systematycznym, duszącym posunięciem mającym na celu okrążenie Moskwy. Aby zrozumieć anatomię tego ataku, musimy najpierw spojrzeć w niebo. Ta operacja nie była atakiem, w którym naciśnięto przycisk i wystrzelono rakiety bez ładu i składu. Była to śmiała i technicznie bezbłędna operacja widmo przeprowadzona przez ukraińskie siły powietrzne. Dane z pola i radarów potwierdzają, że atak przeprowadzono przy użyciu pocisków Storm Shadow. Pociski te są wystrzeliwane z powietrza, a nie z ziemi. Oznacza to, że ukraiński bombowiec taktyczny Su-24M wdarł się głęboko w terytorium rosyjskiej obrony powietrznej, zrzucił ładunek i powrócił do bazy niezauważony. Ta sytuacja oznacza całkowity upadek rosyjskich sił powietrzno-kosmicznych. Kiedy zagłębimy się w szczegóły techniczne, geniusz tej operacji staje się bardziej oczywisty. Pociski Storm Shadow slash Scalp IG nie utrzymują się na dużej wysokości po starcie. Lecą tuż nad ziemią w trybie ściskania terenu zaledwie 30-40 metrów nad poziomem gruntu. Rosyjskie niezdobyte baterie S-300 i S-400 prawdopodobnie skanowały w tym czasie sufit nieba, ale śmierć nadeszła spod horyzontu radarowego, muskając wierzchołki drzew. Doniesienia o ponad 12 eksplozjach w strategicznych obszarach, takich jak Rostów, dowodzą, że rosyjska doktryna wielowarstwowej obrony powietrznej załamała się, a systemy warte miliardy dolarów były tej nocy nie do odróżnienia od stert złomu.
Rodzaj użytej amunicji miał również kluczowe znaczenie dla zniszczenia celu. Storm Shadow przenosi 450-kilogramową głowicę penetrująco-przebijającą. Ta głowica działa dwuetapowo. W pierwszym etapie ładunek penetrujący przebija zewnętrzny betonowy lub stalowy pancerz rafinerii. W drugim etapie główny ładunek wybuchowy detonuje wewnątrz obiektu. Ukraina nie wystrzeliła pocisków przypadkowo. Zostały one skierowane z chirurgiczną precyzją w najważniejsze punkty rafinerii. Wieże destylacyjne. Patrząc na konstrukcję rafinerii w Nowoszachtyńsku, widzimy, że trafienia były skierowane w instalacje destylacji atmosferycznej. Te jednostki to potężne wieże, które oddzielają ropę naftową i stanowią serce rafinerii. Bez tych wież rafineria jest jedynie magazynem ropy i nie może niczego produkować. Ukraiński wywiad doskonale wiedział, że naprawa tych wież zajmie miesiące, a nawet lata. W rezultacie mit moskiewskiej obrony wart miliardy dolarów został tej nocy zmiażdżony przez brytyjsko-francuską inżynierię i ukraińską odwagę. Godny uwagi był również moment i koordynacja ataku. Wybór Wigilii był decyzją taktyczną mającą na celu wykorzystanie samozadowolenia rosyjskich operatorów radarowych. Jednoczesne ataki dronów na rafinerię w Wołgogradzie przytłoczyły i sparaliżowały rosyjskie Centrum Dowodzenia i Kontroli Obrony Powietrznej. Rosyjskie radary nie były w stanie odróżnić rzeczywistego zagrożenia od setek sygnałów dronów i pocisków rakietowych. Według doniesień Sztabu Generalnego intensywność eksplozji w rafinerii wskazuje na pełne zbiorniki magazynowe. To znacznie wzmocniło skutki pożaru, zamieniając obiekt w piekło. Brak skutecznej interwencji straży pożarnej spowodował niekontrolowane rozprzestrzenienie się ognia na inne jednostki. Nagrania z miejsca zdarzenia wyraźnie pokazują płomienie rozświetlające niebo na czerwono i kłęby dymu widoczne z odległości wielu kilometrów. Te zdjęcia są wizualnym dowodem na przeprowadzenie szeroko zakrojonej akcji rozbiórkowej, a nie na awarię techniczną. Płomienie ogarniające południową Rosję rozprzestrzeniły się na port Tiemriuk w Krasnodarze. Ogromne zbiorniki wypełnione produktami naftowymi zostały bezpośrednio trafione i eksplodowały, zamieniając obszar 2000 m2 w kulę ognia. Pożar, który rosyjskie Ministerstwo DSI Sytuacji Nadzwyczajnych próbowało ugasić z udziałem 70 strażaków i 18 ciężkich pojazdów, spowodował zamknięcie kolejnej rosyjskiej drogi eksportowej. Temriuk jest jednym z najważniejszych węzłów przeładunkowych dla dostaw paliwa i amunicji dla armii rosyjskiej. Teraz te arterie zostały odcięte. Gdy port zostanie wyłączony z eksploatacji, obciążenie mostu krymskiego podwoi się, a linie zaopatrzeniowe dla rosyjskich wojsk w regionie staną się śmiertelnymi pułapkami.
Ten potrójny łańcuch ataków przyparł Władimira Putina do muru, jednocześnie podważając umowę społeczną z narodem, status supermocarstwa energetycznego i mit sukcesu militarnego. Uderzenie w Nowoszachtyńsk nie polega na kradzieży portfela Rosji, lecz na ściśnięciu gardła armii okupacyjnej. Ten zakład był rurą tlenową południowego okręgu wojskowego. Nie tylko przetwarzał ropę naftową, ale także produkował olej napędowy spalany przez czołgi okupacyjne na Ukrainie oraz naftę lotniczą potrzebną do bombardowania miast przez samoloty. Rachunek jest prosty i brutalny. Jeśli rafineria spłonie, tankowców nie będzie można napełnić. Jeśli tankowców nie będzie można napełnić, czołgi T-90 na linii frontu nie będą mogły się poruszać. Logistyka mówi nam to. Zbiornik bez paliwa to najdroższy na świecie stos złomu i nieruchomy cel dla ukraińskich dronów. Roczna zdolność przerobowa Nowoszachtyńska wynosi około 7,5 miliona ton ropy naftowej. Nawet jeśli ten zakład zostanie zamknięty lub zmniejszy swoją wydajność o 50%, oznacza to miliony dolarów strat w dochodach Rosji z eksportu dziennie. Całkowite wyczerpanie tych mocy produkcyjnych w ciągu nocy stworzyło ogromną czarną dziurę w codziennym zapotrzebowaniu armii rosyjskiej na paliwo. Alternatywne rafinerie znajdują się na Uralu tysiące kilometrów stąd. Transport paliwa tam koleją zablokowałby i tak już przeciążoną rosyjską sieć kolejową i wydłużyłby czas dostaw z dni do tygodni. W tym czasie rosyjskie wojska na froncie będą zmuszone czekać w mrozie, nie mogąc uruchomić silników. Jeszcze bardziej krytyczne są samoloty. Loty rosyjskich sił powietrznych będą musiały zostać ograniczone, ponieważ ta niebieska żyła została odcięta. Dezaktywacja Nowoszachtyńska oznacza zmniejszenie rosyjskiego ciśnienia w ukraińskim niebie, rosyjskich pilotów czekających na ziemi i ukraińskich żołnierzy łapiących oddech na linii frontu. To strategiczne duszenie. Rosyjskie samoloty będą miały trudności ze znalezieniem wysokooktanowego paliwa potrzebnego do startu. Należy również zwrócić uwagę na powiązania z Wołgogradem. Wołgograd to korytarz tranzytowy paliw między Morzem Kaspijskim a wewnętrzną Rosją. Fakt, że rafineria w Wołgogradzie została zaatakowana tej samej nocy przez drony, pokazuje, jak szczegółowo zaplanowana była ta operacja duszenia. Ukraina sparaliżowała rosyjską logistykę, atakując nie tylko jeden punkt, ale cały południowy korytarz energetyczny. Co więcej, zamknięcie przez Rossowiacie lotniska w Wołgogradzie potwierdza, że ruch lotniczy i transport wojskowy w regionie zostały wstrzymane. To sygnał, że sieć logistyczna jest zablokowana nie tylko na lądzie, ale także w powietrzu. Pożar w porcie Tiemriuk i utrata mocy eksportowych podważają dochody Rosji z wymiany walut. Ten efekt domina przenosi się na życie cywilne.
Obwody rostowski i wołgogradzki stanowią serce rosyjskiego rolnictwa. Rolnicy i lokalny przemysł również są zależni od tych rafinerii. Próby przekierowania paliwa głównie na front wojskowy powodują kolejki na stacjach benzynowych w regionie i nasilają niepokoje społeczne. Miejscowa ludność gromadząca się na stacjach benzynowych wywołuje chaos, który dodatkowo sparaliżuje logistykę wojskową. Dym z tego pożaru unosi się z Rostowa, ale żar uderza w okna Moskwy. Jeśli armia nie znajdzie paliwa, Kreml będzie musiał podjąć decyzję. Albo zasilić czołgi paliwem i zostawić cywilów na lodzie, albo zasilić rynek cywilny i doprowadzić do załamania frontu. To scenariusz kompletnego chaosu dla Kremla. Milcząca umowa społeczna Putina z narodem rosyjskim przez lata opierała się na zasadzie: bądźcie mi posłuszni, a utrzymam wojnę z dala od was. Jednak w nocy 25 grudnia umowa ta została zerwana na oczach milionów, gdy niebo zamiast świątecznych świateł rozświetliły płomienie rafinerii. Myśliwce broniące Moskwy również nie są napędzane wodą. Zakłócenie kluczowych arterii paliwowych takich jak Nowoszachtyńsk i Wołgograd ma krytyczny wpływ na zdolność operacyjną samolotów mających chronić stolicę. Atak w Boże Narodzenie wysyła następujący sygnał do narodu rosyjskiego. Jeśli twoja armia nie ma paliwa, nie masz tarczy, która by cię chroniła. Supermocarstwo energetyczne Putina weszło w spiralę upadku, nie mogąc znaleźć paliwa do samolotów odrzutowych, które chronią jego stolicę, ani oleju opałowego dla własnych obywateli. W szerszej perspektywie jesteśmy świadkami końca globalnego szantażu energetycznego. Systematyczne niszczenie rosyjskich rafinerii ropy naftowej nie tylko kończy istnienie rosyjskiej armii, ale także podważa rolę Rosji jako stabilnego dostawcy na globalnym rynku energii. Jeśli Rosja nie będzie w stanie dostarczać paliwa nawet na własny rynek krajowy i zostanie zmuszona do wprowadzenia zakazu eksportu, zachwieje to bilans OPEC+. Nawet zaprzyjaźnione kraje takie jak Chiny i Indie nie mogą liczyć na partnera pozbawionego bezpieczeństwa dostaw. Jedyny dyplomatyczny atut Rosji, zawór energetyczny, zostaje jej odebrany. To ślady geoekonomicznego bankructwa. Z perspektywy Zachodu ten atak to dyplomatyczny szachmat. Użycie brytyjskich i francuskich pocisków rakietowych Storm Shadow Scalp tak głęboko w Rosji jest najwyraźniejszym dowodem na to, że Zachód całkowicie zatarł swoje czerwone linie. Groźby nuklearne Kremla nie są już odstraszające, a inicjatywa wojenna rozszerzyła się głęboko na Rosję.
Tym posunięciem Ukraina udowodniła swoim sojusznikom na tym terenie, że dają nam broń i zniszczymy rosyjską machinę wojenną u jej źródła. Wpływ na psychikę cywilów jest również niezaprzeczalny. Przerażone krzyki słyszane na nagraniach wideo i pytania o to, gdzie jest nasza obrona powietrzna, pokazują, że poczucie niepewności w rosyjskim społeczeństwie pogłębiło się. Wojna nie jest już tematem telewizyjnych wiadomości. To pożar widziany z okna bójka na stacji benzynowej i dom, którego nie da się ogrzać. To załamanie psychiczne tworzy wewnętrzną dynamikę, która jest o wiele groźniejsza niż porażki na froncie. Dym unoszący się nad Nowoszachtyńskiem tej nocy to nie tylko popiół płonącej ropy, ale także popiół iluzji rosyjskiego supermocarstwa. Operacja przeprowadzona w Wigilię Bożego Narodzenia spowodowała przecięcie aorty przez Ukrainę. To sprzeczne z prawami fizyki, aby armia, która nie jest w stanie zatankować własnych czołgów ani nafty do własnych samolotów, mogła zwyciężyć. A stabilność, która była największą obietnicą Kremla, przepadła w tych płomieniach. Światła, które zgasły tamtej nocy, były ostrzegawczym ogniem rzucającym światło na przyszłość Moskwy. A przesłanie było bardzo jasne. Nie ma bezpiecznego miejsca. Wasze dostawy energii zostały odcięte. Wojna jest teraz tuż za progiem. Co o tym sądzicie? Czy przeniesienie wojny do serca Rosji może oznaczać koniec Putina? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.